OSP w Piaskach dba o zdrowie i aktywne spędzanie czasu młodzieży, dlatego na obiekcie naszej strażnicy wybudowaliśmy boisko do piłki nożnej, siatkówki, plac zabaw oraz miejsce do grania w koszykówkę. My jako jednostka OSP dbamy o naszą małą ojczyznę od 25 lat, a od 8 współpracujemy z młodzieżą i dziećmi.
Trafił?
Kurwa, ma. Może z 3 metra, może z 2 metrów. Widać, że jestem mokry?
Angażujemy się w akcje charytatywne, łącząc się z innymi instytucjami.
Dla Wojtusia z Popielnika iskiereczka mruga.
Wiemy, że zabawa także jest ważna, dlatego nasza straż organizuje m.in. wycieczki rowerowe, wspólne spotkania przy ognisku oraz festyny. W trosce o bezpieczeństwo mieszkańców naszej okolicy zorganizowaliśmy także pokaz pierwszej pomocy.
Możecie sprawdzać tętno. Nie wolno wam sięgać karku, ale sprawdzacie mu tętno, czyli sprawdzamy na szyi.
Pamiętamy również o tych, którzy walczyli o naszą wolność i dbamy o miejsca pamięci w naszej miejscowości. Inwestowanie w wychowanie młodzieży to droga do świetlanej przyszłości, dlatego jednym z celów naszej nauki jest dbanie o dobrobyt naszego rejonu. Osiągnięcie wielu sukcesów nie odbyłoby się bez wsparcia innych. Nasze środki pieniężne ulokowane są w Rejonowym Banku Spółdzielczym w Lututowie, bo to gwarancja inwestycji w silny bank dbający o lokalne społeczeństwo.